Let's rock, baby.
Ohejo wszystkim, z tej strony Kirito, a to pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Devil May Cry. Oczywiście nie jest to zwykłe Devil May Cry emulowane z PS1. Jest to Devil May Cry 1, która wchodzi w skład HD Collection. Czyli tak jakby trzech pierwszych części lekko zremasterowanych. A dlaczego nie nagrałem oryginału? No, głównie dlatego, że myślę, że lepiej wam się będzie oglądać ją w takiej niezremasterowanej wersji. I też dlaczego wszedłem teraz do opcji, możecie się zastanawiać, no to głównie dlatego, żeby wam się nie wyświetlały dema, tak jakby, które się wyświetlają, jeżeli za długo się jest w menu. Po prostu nie chcę niczego spoilerować, dopóki się nie zacznie właściwa historia, a chcę tylko powiedzieć, że jak możecie zauważyć, cała gra jest po angielsku, więc niejako będę wam się starał wszystko na bieżąco tłumaczyć, jako taki może lekko lektor, jeżeli tak wolicie to nazwać, ale dobra. Ja już nie będę przedłużał i po prostu zacznijmy to. Ja będę wam wszystko tłumaczył w międzyczasie i będę się starał wszystko przetłumaczyć, no tak jak powinno się wytłumaczyć ogólnie, bo myślałem początkowo o napisach, ale nie wiem, czy one nie będą chodzić na te napisy angielskie, przez co zrobi się jedno wielkie zamieszanie. A poza tym myślę, że lepiej będzie się tego słuchać, niżeli po prostu czytać. No ale dobra, ja już nie przedłużam, no i zaczynamy zabawę. Nowa gra.
2 millenniums ago, there was a war between the human world and the other, the underworld.
2 milenia temu była wojna pomiędzy światem ludzi a innym, podziemiami.
But somebody from the underworld woke up to justice and stood up against this legion.
Ale ktoś z świata podziemi obudził się, by wymierzyć sprawiedliwość i stanął naprzeciw Legionowi sam.
His name was Sparda.
Jego imię to Sparda.
Later, he quietly reigned the human world and continued to preserve harmony until his death.
Później zdobył kontrolę nad światem ludzi oraz podtrzymał harmonię, dopóki nie umarł.
He became a legend, the legendary Dark Knight.
Stał się legendą. Legendarnym mrocznym rycerzem Spardą.
Devil May Cry.
Devil May Cry. O, wybaczcie, zamykamy o 21.
Sorry, we closed at 9. Again, no password.
Znowu, bez hasła. Nie mogę zdobyć żadnej dobrej roboty.
Can't seem to get anywhere with this.
Whoa, slow down, babe.
Wow, zwolnij trochę, mała.
Well, well, what do we have here?
Dobra, co? Czego tutaj szukasz?
Nature calls? It's in the back.
Natura wzywa? Łazienka jest na tyłach.
So, you must be the handyman who'll take any dirty job.
Więc ty jesteś złotą rączką, która zajmuje się każdą brudną robotą.
Am I correct?
Mam rację?
Almost.
Prawie.
I only take special jobs, if you know what I mean.
Biorę tylko specjalne roboty, jeżeli wiesz, co mam na myśli.
You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago.
Jesteś osobą, która straciła matkę i brata przez siły zła 20 lat temu.
The son of the legendary Dark Knight Sparda, Mr.
Jesteś synem legendarnego mrocznego rycerza Spardy, pan Dante.
Dante.
Well, the way I figure it, in this business a lot of your kind comes around.
Jak mniemam, w tym biznesie kręci się dużo ludzi twojego typu.
And if I kill each one that comes, eventually I should hit the jackpot sooner or later.
Jeżeli zabiję ciebie albo kogoś innego, bliżej czy później osiągnę swój cel.
In that case, you should be used to this sort of thing.
W takim razie powinieneś dać sobie radę z tego typu rzeczami.
Are you really the son of the legendary Dark Knight Sparda?
Naprawdę jesteś synem legendarnego mrocznego rycerza Spardy?
Didn't your daddy teach you how to use a sword?
Czy twój tata nie nauczył cię, jak używać miecza?
Sword.
Miecza?
<laughs> Time to go to work, guys.
Trzeba się brać do roboty, chłopaki.
Even as a child, I had powers.
Nawet jako dziecko miałem moce przez demoniczną krew, która płynie w moich żyłach.
There's demonic blood in me.
What strength.
Ale siła!
You were the first one to know about my vengeance.
Jesteś pierwszą, która wie o mojej zemście.
It looks like I'm getting close.
Więc wygląda to, że coraz bardziej się zbliżam.
It seems that way, but I'm not your enemy.
Na to wygląda, ale nie jestem twoim przeciwnikiem.
My name is Trish.
Mam na imię Trish.
I came here to seek your help, to put an end to the underworld.
I przyszłam, ponieważ szukam twojej pomocy, żeby zakończyć istnienie podziemnego świata.
20 years ago, Mundus, the Emperor of the Underworld, resurrected.
20 lat temu Mundus, imperator podziemnego świata, odrodził się.
Mundus.
Mundus?
Yes, his powers were sealed by Sparda.
Tak. Jego moce zostały zapieczętowane przez Spardę.
He's attempting to gain control of the human world once again.
Teraz próbuje zdobyć na nowo kontrolę nad światem ludzi jeszcze raz.
He has been preparing to open the gate on Mallet Island.
Stara się otworzyć bramę na Mallet Island.
The castle is above this cliff. Come on, let's go!
Zamek jest na tym klifie. Dalej, ruszaj. Dokładnie ruszajmy. No i w ten sposób przechodzimy do rozgrywki. Mam nadzieję, że niejako jako lektor sprawdziłem się w tym. Wiem, że mogłem trochę za szybko to tłumaczyć, no ale zrozumcie, że napisy są bardzo szybkie w tej grze. Żółta kula. Żółta kula sprawia, że możemy wrócić do życia po śmierci. Będę tutaj tłumaczył wszystko w międzyczasie. Tutaj się teraz zamknę, bo jeszcze jedna szybka cutscenka. Lądujemy w naszej pierwszej misji. Klątwa krwawych maskotek? Przebij się przez zły czar i otwórz przeklęte drzwi. Tutaj może wam lekko przybliżę, czemu akurat Devil May Cry, ponieważ wcześniej nie miałem na to okazji. Otóż jest to gra, którą chciałem nagrywać w przerwach od Dark Souls, ponieważ jak wiecie, na początku Dark Souls mówiłem, że czasem bossowie mogą mi dać w kości, przez jakiś czas może się nie pojawiać odcinków. O, czerwona kula. Czerwone kule sprawiają, że możemy ulepszać nasz ekwipunek, jeżeli zbierzemy ich wystarczającą ilość. Ale w tej misji akurat będziemy musieli je zabrać, żeby otworzyć te przeklęte drzwi. I wracając do tematu. Jeżeli chodzi o Dark Souls, nie zamierzam przerwać tej serii w żadnym wypadku, ale chcę po prostu, żeby jeżeli będę się męczył z jakimś bossem, albo po prostu będzie jakiś etap, który muszę sobie dokładnie trochę przestudiować i jakiś boss, którego mechanikę będę musiał bardziej poznać. Tak, po prostu wolę, żebyście się często nie zamęczali, po prostu jak na przykład uczę się loru albo coś związanego z tymi bossami, żeby jakieś ciekawostki. Bo aż tak, że tak powiem, drogi między etapami nie muszę sobie przypominać, bo bardzo dobrze pamiętam tą grę. Ale dobra, ale wracając do tematu. Nie chcę po prostu zostawiać z niczym na kanale, dlatego stwierdziłem, że w międzyczasie będę sobie właśnie wrzucał Devil May Cry, ponieważ też wiem, że Dark Souls może być serią, która może lekko odrzucać z tego względu, że ona jest interesująca, ale do grania, nie za bardzo do oglądania. Oczywiście są wyjątki od tej reguły, bo jednak pokazuje, że jednak ktoś ogląda tą serię u mnie na kanale, ale mimo wszystko chcę też zacząć coś, co będzie też przystępne dla innych, dlatego teraz będą się pojawiać dwie serie. Jeszcze tutaj widzę, że nie zebrałem jednej istotnej rzeczy. To jeszcze nie tutaj. Z drugiej strony.
Po prostu wiem, że powinna wam się ta gra trochę bardziej spodobać, ponieważ hack and slash no nie są Souls-like'iem a mimo to mają swój urok. O! Fragment niebieskiej kuli. Jeżeli zbierzemy takie 4, nasz pasek zdrowia się powiększa. I tutaj mogę wam powiedzieć trochę, że o historii Devil May Cry. Otóż nie wiem, czy wiecie, ale Devil May Cry początkowo miało wyjść jako kolejna odsłona Resident Evil. O ile dobrze pamiętam, początkowo miałoby wyjść właśnie jako trzecia część, z tego względu, że prace nad nią zaczęły się od razu po sukcesie dwójki. Tutaj sobie zbiję to, że zdobyć jeszcze jeden fragment. Przez co no można przewidywać, że to miała być trzecia część, ale że ludziom tak się spodobała i odbiegała od tego, czym było Resident Evil, to ludzie pracujący nad tym dostali zielone światło, że mogą to wyprodukować jako oddzielną grę. I szczerze dobrze się stało, ponieważ gra jest wciąż dobra, ale posiada trochę, że tak powiem, nie mogę tego uznać jako wady, a trochę ze swojej, że tak powiem, rodzimej formy. Z tego względu, że no będziemy musieli się tutaj cofać dużo razy w lokacjach, jeżeli nie odnajdziemy drogi, możemy błądzić, ale wam to raczej nie grozi w mojej serii. I jeszcze ten taki jakby widok, ponieważ mamy tutaj go tak jakby z jakiegoś krańca pokoju, nie jeżeli z pleców postaci, jak to jest w innych grach. To akurat powiem wam, że to jest dosyć charakterystyczne, ale też jest trochę inny niż w Residencie. Ale to już za chwilę. Zardzewiały klucz. Jest zardzewiały, ale powinien działać. No i mamy też pierwszych naszych przeciwników. Swego rodzaju po prostu manekiny albo kukiełki. Bardziej kukiełki. No. Łatwo się z nimi dosyć rozprawić, ale też warto zbierać orby, ponieważ wykorzystam je na ulepszenia. Oczywiście możemy robić jakieś podstawowe komba i tak dalej, ale bardziej efektywnie walka po prostu będzie wyglądać, jak już ulepszamy sobie trochę ten ekwipunek. Oczywiście nie chodzi tu o to, że każdy kombo kupuje się pojedynczo, tak jak w innych częściach. Oczywiście mówię o Devil May Cry tutaj, że po prostu kupuje się każdy kombo z osobno. Wprawdzie nie jest to w aż tak wielu częściach, ale jest w niektórych, ale mimo to mamy też jakieś tam no, podstawowe kombosy, które możemy używać i które też dosyć efektywnie wpływają na naszą ocenę.
I jak dobrze pamiętam, teraz musimy się przedostać przez te drzwi. Tak jak widzicie, tutaj już mamy taki lekki backtracking, czyli że po prostu cofamy się do lokacji, które przemierzaliśmy, przez to, że mamy po prostu nową rzecz, która nam może pomóc się przedostać do innego pokoju. Kolejny fragment. Ja dobrze pamiętam, jeżeli tutaj musimy zejść do podziemia. To jest oczywiście taka misja wprowadzająca, więc nie dziwcie się, że ona jest jakoś mało skomplikowana. Oraz że może być trochę krótka. Ja jeszcze wiem, czy jest taka krótka. To po prostu jest taka, wiecie, taki niejako samouczek, który ma nas wprowadzić, jak się po prostu używa no, broni, żebyśmy sobie zobaczyli mniej więcej, jak się walczy, jak przeciwnicy wyglądają, jakie mają ruchy. Więc no wiecie, nic specjalnego w sumie w każdej grze. Okej. Dobra, trzeba się zmierzyć z kolejnymi. Wiem, że tutaj można pomijać niektóre walki, ale ja nawet mimo że można je pomijać, ja wolałbym je no, zagrać w nie, ponieważ no, nie speedrunuję tej gry, a po prostu wiecie, chcę po prostu mieć wystarczającą ilość kul, a szczególnie w początkowych levelach, z tego względu, że będę chciał sobie kupić jedno ciekawe ulepszenie, które pomoże wam w niektórych walkach. I jest dosyć, dosyć efektywne też. To jest sprawa załatwiona, możemy wracać do góry. Jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o odcinki. Odcinki z tej serii mogę wam powiedzieć, że będą się prawdopodobnie pokazywać na zmianę z Dark Souls. Albo częściej niż Dark Souls, jeżeli będę męczył się z bossem. Jak pamiętacie, w Dark Souls mówiłem, że seria może być nieregularna, ponieważ no można się tam męczyć z bossami. Kurde, ale szybki. Jak niecierpliwy tutaj, chcę walczyć od razu. Oczywiście można tutaj nimi żonglować, można nich wybijać w powietrze. Można tutaj można ich tutaj podtrzymać w powietrzu różnymi technikami. To jest też efektowne, ponieważ dopóki nie wylądują, nie mogą nic zrobić. I oczywiście oni mają też ten wkurzający chwyt. Jeżeli się was dopadną, to musicie naciskać wszystko, co jest pod ręką, tylko po to, żeby je zrzucić, ponieważ zaczną wam zadawać dosyć duże obrażenia, jeżeli pozwolicie im dokończyć combo. No i pierwszy level za nami, 7 minut.
Orby akurat dosyć ten pokaźna liczba. I jeżeli będziecie kiedyś grać Devil May Cry, nie przejmujcie się rangą. A dlaczego? Ponieważ ranga najlepszą możecie uzyskać tylko właśnie speedrunując tę grę. Tutaj nie ma... Wiecie, tutaj nie liczy się, ile zdrowia stracicie, jak będziecie walczyć, ewentualnie używanie przedmiotu może na to wpłynąć, ale tutaj się nie liczy, jak będziecie walczyć, czy dobrze, czy słabo. Tutaj po prostu liczy się jedynie czas i ewentualnie ilość zebranych orbów, ale co do tego nie jestem pewien. Wiem, że na pewno czas się liczy i... O, tutaj widzicie... Tak jak widzicie ten, musiałem wcześniej nadpisać, bo testowałem, jak gra mniej więcej działa. Więc się nie przejmujcie. Osąd lub śmierć. Otwórz drzwi od katedry. Okej. Ja tutaj na chwilę. I właśnie nie wspomniałem o tym. Co to jest ta statua? Otóż w niej możecie kupować różne przedmioty, które mogą wam niejako pomóc w grze. Na przykład te gwiazdy dają wam specjalny pasek Devil Triggera. Później się dowiecie, co to jest. Ta gwiazda daje wam po prostu więcej energii. To zadaje bardzo duże obrażenia dla przeciwników i dla bossów. To sprawia, że jesteście nietykalni przez pewien czas. To wam powiększa zdrowie. Ja przy okazji już sobie to zakupię. <laughs> To wam zwiększa pasek Devil Triggera, a to po prostu, jak mówiłem wcześniej, ratuje wam skórę, jeżeli umrzecie. No i mamy też skompletowany pasek. Mamy jeszcze kolejną kulę, przez co mamy już zdrowie niejako do porządniejszych walk. A w tej grze jest ich pełno. Teraz możecie kojarzyć, że kiedyś już Devil May Cry pojawił się u mnie na kanale, a to za sprawą czas na gównianą creepypastę. Wtedy jeszcze nie myślałem, czy robić z tego serię, czy nie, ale jednak się przekonałem z czasem i sądzę, że w takiej formie będzie, że tak powiem, optymalna. Ponieważ, no, tak ma dosyć dużą fanbazę i fajnie się w nią gra. Ma też fabułę w przeciwieństwie do Dark Souls i to nieukrytą. Więc myślę, że raczej nie powinniście się na niej nudzić. Dajcie mi spróbować zrobić... A, teraz już nie mogę zrobić tego kombosa. Spróbuję go na przykład na samym przeciwniku zrobić. O nie! Wyrolował mnie. Właśnie, w zależności w jakim przedziale czasu użyjemy danych przycisków i w jakiej częstotliwości będziemy je wciskać, taki kombos otrzymamy. To jest też dosyć charakterystyczna do tej serii. Może w jedynce aż tak tego nie widać, ale uwierzcie, w następnych częściach będzie to aż bardzo widać. Oczywiście nie wiem, czy... Co to tam strzeliło? A, broń ma.
No, cały czas się dowiaduję czegoś nowego o tych przeciwnikach. Wow, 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 ej, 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 stary, stary. Czekajcie chwilę. Spróbuję to inaczej trochę rozegrać. Próbuję ich zasetować. I teraz rura do przodu. Tak, wiem, że będę starać się pomijać walkę, ale to jest sytuacja krytyczna. Statua kobiety. W agonii z mieczem, który przebija jej klatkę piersiową. Czekaj, czy słyszę głos? Jestem Alastor. Soi powinni mi oddać swoje serca, a w zamian... Czekaj, the weak shall give their heart and swear they... A. Że sobie powinni oddać serca i przysiąc swoje życie wobec niego. Ich bezwzględną lojalność wobec niego. Cały Dante. Nie przejmuje się tym, że miecz właśnie go przeszył. On będzie, kurczę, robił, co mu się żywnie podoba. I tak, kurczę, regeneruje się jak jakiś Wolverine albo Deadpool, więc taki miecz nie robi mu różnicy. I oczywiście, czym by było Devil May Cry, gdyby nie zabawa nowo nabytą bronią? No i mamy swój pierwszy poważny miecz, Alastora. A wraz z nim specjalny pasek. To jest właśnie ten Devil Trigger, o którym wam mówiłem. Otóż, jeżeli wykupimy jeden skill, będzie on wobec nas bardzo przydatny. Jeżeli tak mogę się wyrazić. I mam tutaj też pierwszą nową broń, którą możemy zaekwipować. Jest to oczywiście... Zobaczcie, ja dalej się gubię w tym menu. Nie dobrze pamiętam, jak się otwiera.
Ech, powiem wam, że naprawdę, jeżeli mogę coś powiedzieć, to powiem wam, że to jest chyba jedno z najbardziej nieporęcznych menu w historii gier, jakie ja ogrywałem. O, jest. To ja zakupię sobie od razu shotgun. Coś jak Grim Reaper, czyli mroczny kosiarz. Devil is depicted. Klucz jest... Znaczy, nie wiem za bardzo, co to znaczy. Embedded. Czekaj chwilę. Żeby nie było, że się pomylę. A, że klucz jest już osadzony. Czy powinienem go wziąć? No oczywiście, że powinieneś. I oczywiście mam kolejny raz tiki. To jest przedmiot, który się bardzo będzie tutaj długo powtarzał w tej grze. A, to jest trochę dziwne. Z tego co pamiętam tę lokację, że zwykle tam się walczyło jeszcze ze zjawami. Dlatego, że wziąłem shotguna wcześniej, już nie muszę tego robić. O, i widzicie, to też jest już wzięte z serii Resident Evil. Wiem, że ryzykuję, mogę tu umrzeć, ale to do odważy się należy. Próbuję sobie zrobić jakąś kulę zdrowia. Wow, to było bliskie. To też było bliskie. Dawaj mi kulę zdrowia. O! Nie ma. Tak możemy robić swego rodzaju uniki. No i żadnej kuli. Zobaczcie, jacy niegościnni. Nawet kulą nie poczęstują zdrowia. O! Chyba usłyszeli. O! I właśnie to jest Devil Trigger. Możemy go używać na krótką chwilę, ale jest jedna bardzo fajna jego funkcja, której niestety nie mogę jeszcze zrobić. Jeżeli jesteśmy w tej formie, możemy niejako używać ten. Możemy używać Mocniejszych ataków. To jest jedna z jego zalet, ale jest jeszcze jedna. Powoli, aż za jakiś czas odnawia nam się zdrowie. Okej, mogę już teraz przestać uciekać od niektórych walk. Dlatego, że mamy zdrowia trochę. I wbrew pozorom od razu mówię, że gra nie należy do łatwych. Gra jest jeszcze z ery PlayStation 2, także nie dziwcie się, że jest jedną z tych trudniejszych. Tak, remaster wcale nie poprawia tego, że gra stała się łatwiejsza. I to jest w sumie na plus. Okej, to już ubity. Skakujemy. Różdżka osądu. Różdżka błyszczy zagadkowym światłem. A nie, to teraz będzie ta walka. Chyba. A, czyli jednak teraz. Jest to bardzo wkurzający przeciwnik, który powraca w piątej odsłonie. Jeżeli nie wiecie, jak z nim walczyć, może wam napsuć bardzo dużo krwi, ale jak widzicie, ja już mam trochę to opracowane. I dlatego specjalnie zaekwipowałem shotguna. Nie miałoby to takiego odrzutu, gdybyśmy używali jego zwyczajnych broni palnych. Także możemy łatwo i prosto ich wykończyć. Mimo że ich pokonaliśmy, to powiem wam, że czasem dźwięk się buguje i można ich jeszcze usłyszeć śmiejących się tutaj. Pająki. Jeden norwal zawsze coś. It's a carving of Judge of Death. Już za chwilę. Jest to rzeźba osądu śmierci. Wygląda, jakby sędzia trzymał coś. Czy powinienem użyć różdżki osądu? Oczywiście użyj.
I w ten sposób otwieramy drzwi od katedry i oczywiście kończymy misję. Pewnie, no nie spodziewałem się wysokiej rangi, bo spędziliśmy w końcu 11 minut. I wiecie co? Myślę, że to będzie moment, w którym sobie zatrzymamy i będziemy kontynuować następnym razem, ponieważ już odcinek trochę trwa, więc żeby one były za długie. Więc myślę, że po prostu, wybaczcie, ale zawsze wolę być pewny, że zapiszę. Więc myślę, że tutaj sobie zakończymy i po prostu ja już będę się żegnał. Mówił, jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie dać łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Mówił do was Kirito, serdeczne arigato za obejrzenie tego odcinka. No i trzymajcie się do następnych odcinków. Na razie. Cześć!